Bajka ze Stanów Zjednoczonych o chmurce. A folktale from the United States, The Cloud. Pewnego gorącego letniego poranka, one hot summer morning, mała chmurka płynęła lekko i szczęśliwie po błękitnym niebie. A little cloud floated lightly and happily across the blue sky. Hen w dole była ziemia. Far below lay the earth, brązowa, sucha i spustoszona od suszy. Brown, dry and desolate from drought. Mała chmurka mogła widzieć biednych ludzi na ziemi, którzy pracowali i cierpieli na gorących polach. The little cloud could see the poor people of the earth working and suffering in the hot fields, podczas gdy ona sama płynęła sobie na porannym wietrzyku beztrosko. While she herself floated on the morning breeze without a care. Och, gdybym tylko mogła pomóc tym biednym ludziom tam w dole, pomyślała. Oh, if I could only help the poor people down there, she thought. Wyglądali na takich zmartwionych i zmęczonych. They look so worried and tired. Gdybym mogła choć trochę sprawić, aby ich praca stała się łatwiejsza, albo nakarmić tych głodnych, albo napoić tych spragnionych. If I could but make their work easier, or give the hungry ones food, or the thirsty a drink. Ale na ziemi robiło się coraz goręcej. On earth it grew hotter and hotter. Słońce paliło tak mocno, że ludzie mdleli w jego promieniach. The sun burned down so fiercely that people were fainting in its rays. A nie mogli się zatrzymać, aby odpocząć. They could not stop to rest. Ich zadaniem było pracować bez przerwy, bo byli bardzo biedni. They were obliged to go on with their work, for they were very poor.
A gdy dzień mijał, chmura stała się coraz większa i rzucała coraz większy cień na ziemię. As the day passed, the cloud became larger and it cast a big shadow on the land. Zauważyła, że ludzie zatrzymywali się właśnie w tym miejscu, gdzie ona rzucała cień. She noticed that people were stopping in the place she shaded. Czasami przystawali i patrzyli w górę na chmurę, tak jak gdyby się modlili i mówili: Och, gdybyś tylko mogła nam pomóc. Sometimes they stood and looked up at the cloud as if they were praying and saying, Oh, if you could help us. Wtedy jej pragnienie, żeby zrobić coś dla ludzi z ziemi, stawało się jeszcze większe. Her wish to do something for the people of earth was even greater. Pomogę wam, pomogę, zrobię to, mówiła chmura. I will help you, I will, said the cloud. I zaczęła się delikatnie zatapiać w dół, opadać w dół w kierunku ziemi. And she began to sink softly down toward earth. Ale nagle, kiedy tak zlatywała na dół, przypomniała sobie o czymś, co powiedziano jej, kiedy była jeszcze malutką chmurką dzieckiem i siedziała na kolanach swojej matki oceanu. But suddenly, as she floated down, she remembered something that had been told to her when she was a tiny cloud child in the lap of Mother Ocean. Wyszeptano jej, że jeśli chmura zbliży się zbyt mocno do ziemi, ona umiera. It had been whispered that if clouds go too near the earth, they die. Kiedy sobie to przypomniała, when she remembered this, powstrzymywała się od opadania. She held herself from sinking. I bujała się tylko tu i tam na wietrzyku, rozmyślając. And swayed here and there on the breeze, thinking, thinking.
W końcu stanęła nieruchomo. At last she stood quite still. I powiedziała dumnie i odważnie. She spoke boldly and proudly. Powiedziała, she said, ludzie ziemi, pomogę wam. People of earth, I will help you. Niech będzie co będzie. Come what may. Ta myśl sprawiła, że ona się stała w jednej chwili niesamowicie duża, silna i mocna. The thought made her suddenly marvelously big, strong and powerful. Nawet nigdy nie marzyła, że może się stać taka duża. Never had she dreamed that she could be so big. Tak jak wszechmocny anioł, like a mighty angel, ona urosła nad ziemią, she expanded above the earth, podniosła głowę and lifted her head, rozłożyła swoje skrzydła nad polami i lasami, and spread her wings far over the fields and woods. Była taka ogromna, taka dostojna. She was so great, so majestic, że ludzie i zwierzęta oniemieli z wrażenia na ten widok. That people and animals were all struck at the sight. Drzewa i trawy kłaniały się jej. The trees and the grasses bowed before her. Wszystkie stworzenia na ziemi czuły, że ona chce dla nich bardzo dobrze. Yet all the earth creatures felt that she meant them well. Tak, pomogę wam, wykrzyknęła chmura jeszcze raz. Yes, I will help you, cried the cloud once more. Oddam wam moje życie. I will give my life for you. I jak tylko powiedziała te słowa, and as she said the words, jakieś cudowne światło zaczęło wydobywać się z jej serca. A wonderful light glowed from her heart. Odgłos burzy wytoczył się z nieba. The sound of thunder rolled through the sky, a miłość większa niż słowa wypełniły chmurę. And love greater than words can, can tell filled the cloud.
W dół, w dół, coraz bliżej ziemi ulatywała. Down, down, close to the earth she swept. I zrezygnowała ze swojego życia w postaci serdecznej, uzdrawiającej wody deszczu. And gave up her life in a welcome healing shower of rain. Ten deszcz to był największy czyn chmury. The rain was the cloud's great deed. Ludzie wiwatowali. People cheered. Jesteśmy uratowani. We are blessed. Chmura nas uratowała. The cloud has rescued us. Ziemia była mokra. The earth was wet. Były kałuże, były lśniące liście. There were puddles and shiny leaves. Zwierzęta w końcu mogły się napić z wyschniętego strumienia. Animals were able to drink from the dry creek bed. Potem one zobaczyły na niebie, kiedy się rozejrzały, wspaniałą tęczę. Then they saw as they looked up that over the whole countryside a great rainbow crossed the sky. Wkrótce i tęczy nie było. Soon that too was gone. Ale jeszcze długo, długo potem ludzie i zwierzęta, których chmura uratowała, zatrzymali to dobrodziejstwo w swoich sercach. But long, long afterward, the people and animals the cloud had saved kept her blessing in her hearts. I przypominali sobie o tym za każdym razem, kiedy widzieli tęczę. They remembered it every time they saw a rainbow. Bye!